Śniadanie to ważny posiłek. Może być wartościowy i wspierać organizm przez cały dzień albo mu szkodzić i nie sprzyjać. Dietetycy uważają, że płatki owsiane należą do najlepszych składników wartościowego śniadania. Oto 10 powodów, dlaczego tak jest. Pierwszy. Poziom cukru we krwi. Płatki owsiane znakomicie regulują poziom cholesterolu, cukru i insuliny w krwi. Diabetycy powinni więc wziąć sobie do serca jedzenie płatków owsianych codziennie na śniadanie. Drugi. Zapobieganie rakowi. Steg för hälsa podaje, że istnieją badania przeprowadzone w USA, które dowodzą, że płatki owsiane zawierają fitochemikalia, które zmniejszają prawdopodobieństwo zachorowania na raka piersi i raka jelita grubego o 10%. Trzeci. Utrata wagi. Jedzone na śniadanie, czyli na pusty żołądek, sprzyjają utracie zbędnych kilogramów. Dają długotrwałe uczucie sytości. Czwarty. Energia. Organizm trawi płatki dość długo, więc energia uwalniana w trakcie trawienia służy przez kilka godzin. Piąty. Na choroby serca. Według badania opisanego przez Frisk Sport jedzenie płatków owsianych o 9% zmniejsza ryzyko zachorowania na choroby układu krążenia. Szósty. Białko. 8 łyżek płatków zaspokaja 15% zapotrzebowania organizmu na białko. Siódmy. Tarczyca. Płatki owsiane zawierają jod, który wspiera funkcjonowanie gruczołu tarczycy. Ósmy. Trawienie. Płatki owsiane są bogate w błonnik, który zapobiega zaparciom. Porcja płatków zawiera 15% zapotrzebowania dziennego na błonnik. Dziewiąty. Osteoporoza. Ze względu na zawartość wapnia, płatki owsiane wzmacniają kości i zapobiegają też osteoporozie, dlatego są świetne dla dorastających dzieci i osób starszych. Dziesiąty. Układ nerwowy. Płatki owsiane zawierają witaminę B, która jest niezbędna dla prawidłowego działania układu nerwowego. Zatem co jutro zjesz na śniadanie? Może płatki owsiane?